Ogromne zaskoczenie. Ja w ogóle nie dowierzałam, że zostałam Miss Polonia. Tak naprawdę moja mama dopiero jak zeszłam ze sceny, chwyciła mnie w ramiona i mówi, i powiedziała do mnie: Ewuniu, ty jesteś teraz nie tylko moją Miss, ty jesteś Miss Polonia. Gdzieś to dopiero później do mnie dotarło. A w pierwszej kolejności dotarło do mnie, że ja wygrałam Forda Probę, ponieważ ja cały czas trzymałam w rękach kluczyki do samochodu, które dostałam na scenie, więc takim pierwszym atrybutem to było to, że jestem Miss i że wygrałam konkurs, to to, że trzymam w ręku kluczyki do samochodu. Ja tych kluczyków nie, nie oddałam i jako pierwsza, jedyna Miss w historii konkursu wyjechałam wygranym samochodem.
Mhm. E, przez ile lat pani jeździła tym samochodem?
Przez jeden rok. Po roku panowania samochód sprzedałam, dlatego że w tamtych czasach Ford Probe, który ja wygrałam, był niesamowicie drogim samochodem i w utrzymaniu, i przede wszystkim w ubezpieczeniu, dlatego że to były takie początki lat dziewięćdziesiątych, więc ubezpieczenie tego typu samochodu po prostu przekraczało moją studencką kieszeń. Natomiast na ten rok panowania P Z U w Gorlicach z dyrektorem na czele ubezpieczyło mi samochód, więc dopóki miałam ubezpieczony samochód, to nim jeździłam. Natomiast moment, kiedy trzeba było go ubezpieczyć samemu, już przekraczał mój budżet.